Witajcie, moi mili! Z tej strony oczywiście Hanti, ruszamy sobie z kolejnym odcinkiem gry The Book of Demons. Oczywiście czeka nas kolejna przyjemność schodzenia dalej w dół, ale coraz bliżej jesteśmy, coraz bliżej.
No, I can see. I see dead people.
Naładuj kartę.
No, literally. There's a.
Nie, sama się naładuj. Dobra, tak mówiłem chyba. Czekajcie, czekajcie. Ach, dobra, już porobiłem w ostatnim odcinku wszystko. Dobra, no to w takim razie możemy rozpocząć przygodę. 29-minutową będzie ciężko. O kurde jasna. O kurde jasna. Nie, no weźmy 19-minutową, to tak się pewnie rozciągnie na 2 godziny w moim wykonaniu. Mamy tutaj parę nowych przeciwników. Może być wesoło, może być niewesoło. Zobaczymy. Jeśli lubisz ekstremalne wyzwania... <laughs> Nie, nie, nie lubię ekstremalnych wyzwań. Ja wolę takie, wiecie, takie delikatne... O kurde, już przeciwnik na samym początku. O fuck, lodowy jeszcze. A ja mam lodową mackę, nie? Czekajcie, co to w ogóle mam? Czwórka, pyk. Ja pierdzielę. On jeszcze wybuchł. O fuck, czy wy to widzicie? O mój Boże. Co to jest? Ach, to jest ten. Łe. O, dobra, nie udało mu się. Ja to czegoś nie rozumiem. Przecież wir miał przyciągać. No dobra. Widzę, że tak jakoś dziwnie to działa. Szansa na spowolnienie. Łe, kurde. No czekajcie, sprawdzimy. A, dobra, dobra. Zmiana z czaru. Odrzuceniem jest zbędne w takim razie. Niepotrzebnie ulepszałem. Dlaczego? Zauważcie, że przyciąga... No, cholerny mikrofon. O. O, chyba tak będzie lepiej. Nie wiem. O, wow. Teraz mi się pociągło. Moja paluszka. Dobra. Widzę już, na czym to polega. Widzę, na czym to polega. Bardzo fajnie to wygląda, nie powiem. Wygląda to wręcz mega. Tylko w takim razie odrzucenie mi teraz jest bardzo, bardzo zbędne. Już mówię dlaczego, bo to odrzucenie... Ja myślałem, że wir będzie polegał na tym, że te potwory są przyciągane do mnie. A potwory są przyciągane do potwora, którego zaznaczymy. Więc to by mi było spoko. O kurczę.
Spoko to jest ogólnie. Ale musi... O kurde, o kurde. Ale musimy jakby mieć czar pozwalający to dobrze zrobić. Co mam na myśli dobrze zrobić? Czar, który uderza w skupisko. Potrzebowaliśmy czar, który uderza w skupisko. Dobra, tam. Aha, nie. Odporny, no tak, bo on jest tym, to jest odporny. Dwójeczka, widzicie? I przyciąga wszystko do niego i jest szansa na ogłuszenie. To jest bardzo fajne, więc mielibyśmy czas na to, by zareagować w taki sposób, na przykład szybko jakiś czar tam rzucić. Ale no nie mamy, nie mamy. Ja wziąłem jakieś głupie odrzucenie. Ja myślę zaraz, czy... Łe, kurczę, moi drodzy, przecież ja mogę teraz zmieniać karty. No ale nie mam nic takiego. Kurczę. Mam poziom drugi jakiś, poziom pierwszy, poziom pierwszy, poziom pierwszy i poziom pierwszy. Szansa na falę uderzeniową od gracza. Zmniejszony, czas odnawiania zmniejszony. Dobra, jakbyśmy wzięli sobie to i dali zamiast odrzucenia, chociaż to odrzucenie... Kurczę, ja bym zostawił to odrzucenie jednak, wiecie? Teraz mi się coś tak skojarzyło, że w ostatnich odcinkach miałem problem z pajęczakami i żeby właśnie uniknąć takiej sytuacji... Kamienna stęchlizna. Kurczę, rozumiem... O, właśnie. No to mi tam nic nie robi. Upsi. Upsi. Dobra. Serca, serca.
Don't have enough mana.
Spierdzielaj.
Have enough mana.
Nie mam many. To jest bardzo nieprzyjemny fakt. On tu gdzieś przyteleportuje blisko.
I don't have enough mana.
Właśnie. Fakt, że nie mam many, jest dosyć bolesny. Nie mam też min, z tego co widzę. Co mam na myśli mówiąc min? Nie mam tych bomb, widzę.
Rest in peace.
Nie wziąłem ich ze sobą. No dobra, mniejsza z tym. Mamy tutaj dosyć sporo, sporo zdrowia. Widmowe ostrze, że atakujemy parę celów. Też jest spoko, więc ogólnie widzę, że przygotowałem się na to bardzo sprawnie, ale zabrakło tutaj takiej podstawowej wiedzy na temat poziomu, który mnie czeka. Mamy zwiększony XP. Co to jest? O, spowolnienie. Spowolnienie jest zgodne. Spowolnienie jest spoko.
Let's see what the gods have in store for me.
Hej, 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 hej. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Dobra. Bo myślałem, że mnie nie trafi ze względu na to, że jest za ścianą.
Nie wiem, czy dwa żywioły na siebie nakładać, bo myślę, czy zamiast tego widmowego może nie. Ta zbroja jest spoko. No jest spoko, ale z maną mamy problem. Ta jednak regeneracja many jest tutaj bardzo fajna, ale myślę o tym ognistym. Mimo tego, że on tam ogień na ziemi robił, na przykład zamiast tego, nie? Ale <clears throat> nie do końca jestem pewien, czy tak to chcę zrobić. No dobra. Zobaczymy, jak wyjdzie połączona siła ognia i lodu. Jakiś bosik. Łe kurczę. Nie no, czuję się, jakbym był żywiołowy, teraz chłopo. No spowalniam, podpalam. Powiem wam, że nie jest to głupie nawet. Jakiś cholerny łucznik musi we mnie strzelać. No, nie mogę zaatakować. O, jest. Whippy boom. Whippy boom. Tam, mój przyjacielu, zaraz tam dojdę do ciebie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jeszcze oberwiesz. Okej. Ogłuszeni, bomba. Nie. Mam już tutaj bardzo dobre... Tylko szkoda, że mam może... Dodatkowy cios, ale jeden tylko. Szkoda właśnie, że tylko jeden cios. O, nagroda.
Luck favors me.
Czyżby miał szczęście do tej gry? Dwie karty, no niezidentyfikowane, no. Okej. Okay. Drugą, drugą. Dobra, udało się. Tak myślę teraz. Mamy tutaj już nie wiem, jak się nazywa, kurczę, synchronizacja? Chyba synchronizacja się to mówi. Zauważyłem, że to działa razem z tym. Mamy bardzo dobre połączenie i również ten ogień, który się wytwarza, jest bardzo dobry. Cyk. I co my tu mamy? Tu. Tu, pięknie. Gdzieś mi zabrakło dwóch rzeczy. Szalonogi ukryty. Aha, tutaj muszę przejść. On się pojawi. I skarb, tak? Lekko zużyta moneta. Więc dobra, mamy fajną synchronizację. Tylko szkoda, że mam tak dużo kart i mi się trochę palce kończą. Gdzie jest ta moneta? Tam. Więc trochę mi się palce kończą, ale to tam nieważne, nieważne. Z tym sobie poradzę. Palce to jest tam mniejsza sprawa. Mniejsza ten. O, idź mi ty choliruti. Dobra, jesteśmy poziom niżej. I zastanawiam się, cholera, bo...
Those catacombs are nice, but I haven't seen a bathroom in ages.
Dobra, nowy przeciwnik jakiś. Odrzucenie ma 4 obrażenia. Może z tego potężnego uderzenia bym zrezygnował. Z potężnego uderzenia bym zrezygnował, moi drodzy. Wziął sobie regenerację many. I ja w ogóle coś tej many mam? Tak swoją drogą? No dobra, coś mi tam regeneruje, więc coś tam tej many mam. To fucking Staten. Jakieś ogniste ziomale we mnie tutaj koszą. O kurczę. Okej. Ona spłonęła. Więc nie powiem. O. I cyk! Pięknie. Piękna synchronization. Ale to nie są jakieś to trudne przeciwnicy, ale fajne. Ale fajne, fajne, fajnie to wygląda ta synchronizacja. No podoba mi się. Podoba mi się coś, że coś przypadkiem nam się udało tutaj odkryć. No bo to jednak jest bardzo... O nagi. Ja bym powiedział, to są nagi. Nagi to taki sterchus straszliwy, wiecie? To jakiś konkretniejszy boss widzę. Mhm. Tak jakiś trochę chorobliwie gorący chłopak. Okej. Okej, on tam się gdzieś przeniósł, tam mniejsza z nim. Myślę, że zaraz z nim poradzimy, tylko... Chciałem tak trochę... On dobra, znowu gdzieś leci. Chodź, przeleć się. Tutaj, tak? Fuck you. Dobra. Cyk. O, ogłuszyło go. A, to mogę go teraz kopnąć w tyłek. O, teraz pewną kulę we mnie rzuci. O. Byłem blisko. On jest spowolniony. No dobra, może nie dosłownie spowolniony. Bynajmniej no kurde, fucking Steiden. Cyk. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Cyk, pyk. Odrzucimy go. Oj, przejdź tu, przejdź tu. Nie no, spowolnienie jest mega. Jeszcze jakby błyskawice były, to na przykład przypuśćmy, że z obitego przeciwnika dawałyby błyskawice, to już w ogóle byłoby coś pięknego. Dobra, podejdźmy do niego. Bo tak bardzo czeka na to, żebyśmy do niego podeszli. No, dostał, super. Ogłuszenie zablokowane, chyba cię pogrzało. Weź, chłopie, zdechnij w końcu. Teraz ostateczna forma chyba teraz. O nie, już tu chochliki. To one nie są jakoś tragedią dla mnie.
O, nie w tą stronę, majstek. Nie w tą stronę. I koniec, wykończony. Jest jakiś taki trochę większy bosik pokonany, trzeba przyznać. Był jakiś większy rozmiarowo. Wydaje mi się, nowy czar, rozwalenie tarczy, nie wiem. Rozbrojenie. Użycie powoduje niszczenie bez sensu. Niszczy tarczę wszystkich przeciwników na ekranie. No, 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 my friend, no. No, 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 no. Shields destroy. No, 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 no. It's not my game. Nie, nie, to jest moja gra przecież. Oba, nieważne. Niszczenie tarcz wydaje mi się tutaj trochę bardzo zbędną działalnością. Może nie charytatywną, ale zdolnością taką. Kurde, full gurt, spierdzielaj. Mało żeś jogurtu dzisiaj dostał. Tu, tego. O, tego, przyciągnij się. No, patrz tą synchronization, no i kurde, fucking no my style. My style. It's my fucking... O, ja pierdzielę, fajerwerki normalnie, fireworks. Posuń się. I jeszcze raz, do tego. I wszyscy, bam, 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 bam. Oh fuck. Oh fuck. Go, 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 go. Bo ja nie wiem, co on zrobi, wiesz? O, do tego. Cyk. Ci tam do mnie maszują mnie tymi swoimi strzałami. Dobra, zginął. Ja, I prefer. Możesz preferować ile chcesz. Fuck. No tu na to nie mam rady, no niestety trzeba przeżyć. Tu jest naga. Ja pierdzielę, nie podoba mi się to. Idę stąd. Zostawcie mnie w spokoju. Tu gdzieś było zdrówko. O ile dobrze kojarzę. Ogólnie te winorośle są... O ja O, dobrze, że przyleciałeś. Oj, dobrze, że już idziesz sobie w drugą stronę. Dobra, dawaj, życie. Te buty by się mogły ulepszyć, naprawdę. Te buty to byłoby coś mega. Dobra, przyciągnij. O, ty kurde. Aha, to jest... Dobra, chodź do tego. I cyk. Super. Muszę tu być trochę bardziej ostrożny. Mój styl gry jest trochę taki mało ostrożny, to trzeba przyznać. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Tu cyk, cyk. Tu cyk. Kolejny tu mnie tutaj... Oni mnie bardzo lubią. Oni mnie bardzo lubią wkurzać. To jest bardzo dobra zdolność, będzie trzeba popracować nad jej ulepszeniem i chyba zostawimy sobie to tak, w taki sposób właśnie.
Mistrz egzorcysta. Zostawimy sobie właśnie chyba ten wir i to odrzucenie, bo to odrzucenie jednak daje dużo, no. Nie powiem, no 50% szans na ogłuszenie przeciwnika to już jest bardzo dużo. To już jest efekt, powiedziałbym, 50-50. Yes or not. You take it or not take it. Tak można powiedzieć w skrócie. Nie mów, że to jest ta losowość. Nie, nie jest. Dobra, do tego, dawaj. Wciąga się. Fuck, sztededen. Dobra, tak mnie zatrujesz. Jazda. Spadaj. <laughs> Jazda, spadaj. Ale podwójne strzały to nie jest fajne, ej. Cyk, dobra. On tam się trochę tutaj rozkrzaczy. Do tego. Szkoda, brakuje mi, żeby to obrażenie... O, fuck. Brakuje mi, żeby to obrażenia robiło, bo to nie robi obrażeń, to tylko przyciąga. To jest mały minus tego, ale jeśli by to jeszcze jakieś obrażenia robiło, to bym powiedział, że to jest jedna z najlepszych zdolności. No chociażby nawet te dwa głupie punkciki. Nara. To już by mi wystarczyło w zupełności. Dwa głupie punkty obrażeń i ja byłbym happy. Happy, dosłownie happy. Niektórzy by zaśpiewali don't worry, be happy, ale ja bym był happy. Ja bym się nie martwił, ja bym po prostu był happy. O kurczę. Nara, nara. Okej. A, dobre. Mógłbyś odejść? Teraz do tego się przyciągnijcie. Super. Okej, blok, blok, blokiem. O, odejdź. O, fuck, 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 fuck. A mnie zmroziło. No damy radę, jest okej. Nie podejdzie, więc jest okej. Gdzieś ma tarczę? Nie chyba, co? Nie. Po prostu sopelek mi tu zrobił, dobra. Reward jest. Cyk, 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 cyk. I nagroda była już blisko? Ach, tam do góry. Złoty flakon dostałem. Dostałem złoty flakon. Aha, tu jest nagroda, dzięki. I'm finish. Nie, jeszcze nie finish. Ogólnie dużo kart wpada. Też jest spoko. Przydadzą nam się karty. O kurczę, to jednak nie koniec. Myślałem, że to już jest koniec lokacji. A tu mi się kupa pojawiła po prostu. No dobra. Wolę oczywiście uniknąć oberwania czy to trującą, czy to szczęśliwą kartą. Dobra, otrój się. Kurczę. A mnie wymroził.
Niby na dworze zimy nie ma, ale tutaj to oni nieźle tą zimę robią. Jeden głupi przeciwnik na jednego strzała. Odejdź. Dobra, kupa pozbierana, piasek też. O, mumia. O kurczę. Bardzo mocny stwór, trzeba przyznać. To jest już wyleczone. Powiedzcie mi, że udało mi się tym razem wszystko zrobić. No i znowu coś ominąłem. Ja pierdzielę przy windzie. Przy schodach. Nie mogę się nawet tam przenieść, bo nie mamy odblokowanego tego wszystkiego. Więc szkoda, szkoda, szkoda. Trzeba przejść po prostu nożnie na bucikach, które są jeszcze nieulepszone. Jeszcze nieulepszone buciki. No chwyć, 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 no, rzuć swe szpony zbieractwa, podnieś z monetę złotą i cieszmy się z 200 złotych. Jeszcze jeden poziom nam został i nowy przeciwnik w formie pajęczej. Więc może być dosyć przyjemnie, wesoło. Obstawiałbym, że to będzie jakiś pająk żywiołów albo coś na ten podobieństwo. O jest, teraz mi podświetla. Teraz to mi podświetla, teraz to tak, teraz to wszyscy są zadowoleni. O, podejdź. Cyk, cyk, cyk. No i proszę, i co wy teraz na to powiecie, że moje kombo się, moje kombo może co najwyżej possać, ale nie się, może possać. W tej grze niestety, ale ono jest bardzo OP. O, nowa karta. Co, życie odnawia? Pieśń zgnilizny. Fuj. Uleczenie trucizny powoduje wystrzelenie trujących pocisków. Ilość pocisków jest równa uleczonej truciźnie, maksymalnie 6. Trucizna szybciej zabija potwory 33%. Szansa na odparcie trucizny 20%. Powiem wam, że bardzo fajny pierścień, tylko nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w tej grze bardzo dużo jest przeciwników właśnie na truciznę zrobionych, więc taką to było trochę, powiedziałbym, głupotą. Bo co byśmy zrobili w przypadku, gdyby nam to wystrzeliło, a nie chcielibyśmy, żeby wystrzeliło, co miałbym się nie leczyć? Miałbym się, nie wiem, nie mam pojęcia w sumie, co miałbym zrobić w takim wypadku, ale po prostu to jest takie trochę obusieczne. Ogólnie wszystkie czary tutaj są, ja nie wiem, czy zwróciliście uwagę, obusieczne, znaczy prawie wszystkie, ale są boss, orkan, szarża.
O, dobra. Udało nam się go dopaść. Zostaw, nie szarżuj. I? Nie, myślałem, że go ogłuszymy chociaż. Nie, orkan. O kurczę, jest zimny pełzacz. Tego przeciwnika się wszyscy obawiali, tak? Niby zimny, ale uczuć trochę ma ciepłych. Jest. Ogłuszony, odsuń się, on się ogłuszył. Ogłuszył, jest. Przyciągnął się. Nie wiem, co teraz zrobi. Jestem trochę w dołku, bo nie mam pojęcia, co on zrobi. On jest teraz jakiś waleczny, wężowy wojownik. Aha, dobra, już wiem. Ma tą głupią zdolność, że jak go uderzymy, to on tutaj będzie przywoływał przeciwników. No to tam dla nas nie stanowi problemu, bo on i tak dużo stoi, niż cokolwiek robi, a my mamy zasięgi obszarowe. Tam muszę pozostać w jego zasięgu, co dla mnie jest jakoś mega trudne, ale czasowe. To jest głupie, że tyle czasu muszę poświęcić na to, żeby być w jego zasięgu. Gargulec z młotem. Już? Nie, nie, nie rób szarży. Uspokój się, uspokój się, Orkan, uspokój się. On takie głazy będzie we mnie rzucał, z tego co widzę po animacji tam do góry. Boję się, że może mi na łeb spaść, mówiłem. Ale dziwne, że... Kurczę, przydałoby się coś na przyspieszony atak. Jakiś tutaj przedmiot. No ale nie, no to jest nawet dobrze, wam powiem. To mnie kryje. On nie wie, co ma zrobić ze sobą, po prostu umiera. Kolejne głazy lepiej rozwalić, bo nie wiem... Właśnie, czy nie dostanę w łeb? Jak zwykle mam rację. Stój w miejscu, mój przyjacielu, stój. Nie, to też zostaw, to też. Zaraz się tobą zajmiemy. Okej. Poszedł tu gargulec, tu runiczna, tu złoto, tu pieniążek, tu monetka, tu karta. Dobra, mamy wszyściuteńko. Fuck. Przyciągnijcie się i odejdźcie troszkę. Odejdźcie troszkę, dobra. Trochę, one z tymi soplami strzelają, czy mi się tak wydaje? Nie, one chyba tak pełzają. Tak, coś tu robi zimny pełzacz. Dobra. On z jakąś tarczę odnowi. Aha. Dobra, on coś tam robi. O kurczę, no usuń to może. Coś tu kombinowały, coś kombinowały. To trzeba przyznać, że coś kombinowały. I... Gdzie są te złota ostatnie? Tutaj. Aha, nie złota, tylko kamienie, pod którymi są gargulce. I mamy poziom wyczyszczony. Mogę użyć teraz szybkiego wyjścia, teleportu i jesteśmy poziom niżej. Poziom niżej.
Ulala, mamy to, mamy to. To będzie oczywiście nieśmiertelny, niezniszczalny i okej. Ikonka króla małp. Gdy jesteś królem, ubieraj się jak król. Ustaw oczywiście. Hello. Mamy to. Potem będzie wędrowiec. Odkrywany awatar został automatycznie. Możesz go zmienić, jeśli chcesz. Zaakceptuj, ok. I idź do miasta. I dobra, staying alive, staying alive. Ukończ 10 gier bez śmierci. I co by tu rzec? Tyle, że to żegnamy się tutaj. W tym się żegnamy. Będziemy w kolejnym odcinku szli dalej. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków. To wszystko. Trzymajcie się. Hej!